Elo, elo, siemandero, witamy na kolejnym filmie.
Rafa! Jaka?
Horrorowa
O, jaka dziwne. Dzisiaj zrobimy troszeczkę dłuższy odcinek, więc będziemy się troszeczkę spieszyć i pomijać różne
rzeczy. A to jest chyba muzyczny poziom.
rzeczy. Oj, to będzie ci się podobać, bo ty lubisz muzyczne, nie? Rytm muzyki, jak coś się dzieje. Dokładnie. To Let's Dance, to jest piosenka. A ty co? Czekasz na zaproszenie?
<laughs> Ja wolno chodzę. Zobacz, a widziałeś, Kasia, ten duch? Czy nie?
Że w rytm nas wywija?
Nie. A umiesz chodzić tak wolno?
Slow motion? Nie.
Bo ja umiem chodzić wolno.
A mieliśmy zrobić szybko, bo chcemy zrobić dużo plansz. Let's dance.
Uważaj na te rybki najbardziej.
Let's dance. <gasps> One kują. Ej, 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 nie przesadzaj. Dlaczego to zrobiłeś i mi rzuciłeś na to?
Dobra, widzowie.
Jesteś niemiły. I zaraz zginiesz. Uważaj, poczekaj.
Nie zginąłem.
No.
No, zginąłem. Jestem głupek.
Jesteś za szybki.
Widzowie, chyba jestem takim dziwnym niezdarą głupem. Au! Te głupie ryby.
W rytm muzyki się.
Jesteśmy niezdarami.
Nie.
My przyszliśmy lasku, bo jesteśmy za grubi trochę.
No. Teraz to ja jestem niezdarą. Łap tą perłę!
Mi się nie wychodzi na zbieranie.
No, trudno. Na, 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 na. Dobra, gdzie wychodzimy? Płyniemy podwodną łodzią. Okej, jesteśmy.
Nie.
Ale co to ma być? Jezus Maria, nie podoba mi się to. To wszystko tak jest robione w rytm.
To lepiej nie rób to szybko. Tak już jest lepiej.
A gdzie teraz musimy iść?
No dalej. Trafi, jak mógł to zrobić.
A co, nie żyjesz?
No, zginąłem.
Jezus, jedno życie mamy. Dajcie nam troszeczkę żyć. Poczekaj, nie spiesz się. Poczekaj, aż teraz wyjdzie i idziemy pomału. Masz tam życie jakieś?
Ja myślę, że tam jest kula na życie.
Gdzie? O, widzę. Ale no to niech jedna osoba pójdzie. O nie, nie.
Kasia, uważaj, ja to jest.
A gdzie ty jesteś?
No, zginąłem.
Znowu? Aha, to się dopiero... No ale czemu?
Ach, Kasia, jesteś taką dziną.
No, niestety. Bywa i tak. Więc żegnamy widzów. Nie weszło nam dłuższe granie.
No niestety.